Idę do cave'a.
A, co to jest za ryba się wyłoniła? Ej, szczerze, prawie cię nie zauważyłem.
Bo już zabijesz go?
Nie, ale ucieknę. <laughs> Ja mam. <laughs> Mam miecz, tarczę mam czyjąś.
No ja jestem na spawnie.
O, dobra, będę miał walkę.
Dziewięciu kości.
Oj, do netheru będzie chyba szedł.
Dobra, trzeba już płynąć, trzeba już płynąć.
Hot stuff, no. Poczekajcie, dobra, już wychodzę, już wychodzę.
To jest w ogóle w tą stronę? Zapisuję ci tego, kordy portu.
No.
475,
Tak szczerze, co mógłbym zrobić? Czekaj, mam pomysł. Zawsze warto wykorzystywać wszystko, Kubir.
Jestem tu. Dobra, Kubir, rzucaj to jedzenie.
A, masz.
Dobra, zawsze jakaś ta pszenica na chlebki. Bo nie, w sumie hejbala zrobię jako asekuracja w neterze.
Macie węgiel, please?
Może chodzimy. Nie wzięliśmy jednej sztabki żelaza lub flint and steela, nie?
Dobra, ogarnie się. Bezskrzynkowy. A nie, tutaj Tobiasz byłby rozkopywał, zobacz.
Ja wezmę ten blok złota przecież.
No to.
Dziwne to są góry.
No.
Palę się cały czas. Kubir, co z tobą?
Lecę już do was. Idę.
Nieudana lawa.
Wchodzę do netheru.
Z czym?
Z siekierą. A, tylko że siekiera jest.
On cobweb MLG robi. Czekaj. Lecę za nim.
Kurde.
Wpadnie.
Wróciłem na dół jak coś.
Dobra, też się wracam. Ej, mam go!
O!
Nade mną jest.
Kop się, bo jak on cię napadnie solo.
O, ho, ho, Tobiaszu. Nie wiem. Nie, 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 nie.
No burz, co ty zrobiłeś?
Nie wiem, burz!
Jak?
Nie, proszę.
Tak! Ja pierdzielę, nie mam pytań!
Napierak, no co?
Co się stało, Napierak?
Wiesz, że zabrakło mi, żebym wypił tą fire resistkę?
Ja... A ty jeszcze faje... O Boże.
Miałem fire resistkę i 6 pereł, nienawidzę cię.
Jeszcze jest czas. Dobra, przepaliłem.
Ja pierdzielę. Co to było? Ja pierdzielę, weź się uspokój.
<laughs> Jak się przestraszyłem zombiaka, skoczył mi na łeb.
Co ty, chłopie?
O, Burz, przestań.
Patrz, patrz, Kubir, patrz.
Co?
Rzuć mi 20 chlebu.
Nie.
Kurde.
Guzie. On się to... O kurde, nie zauważyłem. Nie.
Pamiętajcie, że on może mieć tą lawę.
Zepchnęła mnie glizda, nie?
Co?
Glizda się na mnie pierdzieliła.
On może mieć tą...
Tobiasz ucieka portalem.
Co?
Perłę tam cykam.
Minus 220.
Hahaha, nie tym razem,
Tak.
Nie!
nie tym razem, tym razem wiedziałem, że będziecie...
Boż.
Tym razem wiedziałem,
Czy on cię strapował?
Ja pierdzielę.
autentycznie.
Ta, strapował.
Tym razem wiedziałem dokładnie, co robić, po tamtym wtedy mnie zaskoczyliście totalnie, nie mam pytań.
No, w sumie tak.
Musimy go dorwać. Już wracam i przepalam żelazo. Mam tego sporo.
Mam go! Mam go w portalu!
O!
Wszedł do netheru znowu!
He! Dobra, czyli nie ma pereł, dobra.
Czekaj, nie, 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 nie. No nie wierzę w to!
Ej, nie wierzę, to... Szczerze, nie mam pytań, jeśli chodzi o ten timing. Nie no, nie wyjdziesz już stąd.
No nie da się wyjść. No w netherze nie ma jak.
Siema. Kubir, ostatnie słowo?
Wir, zabij go!
Padłem.
O kurde, prawie lawa tu. Ej, szczerze, nie mam pytań, jeśli chodzi o ten timing, nie?
Ogólnie to już sobie ogarnąłem seta, nie? Teraz przydałoby się, żebyście też ogarnęli. Idźcie do tego kanionu, w którym kopałem, bo jeszcze było tam pełno żelaza. Dobra, ja idę i jeszcze... Budujesz się pewnie do góry, nie?
Jest.
Jesteś bardzo łatwo przewidywalny. Jednak nie.
Nie.
<laughs> Brawo, Gaści.
Dobrze.
Duszek! Nienawidzę tego soul sandu.
Dobra.
Zlamił kobłębę.
O Jezus, ten Soul Sand.
Zakobłębowałem się.
<laughs> Pierak.
Nagle mi się slot zmienił.
O, trzeba uważać.
O!
Dobra.
Dobra, chodź, skaczemy.
Gonię go. O, M.
Ej. Ja muszę wyjść z tego, wiadomo.
Oj, mocno dostałem. Padłem.
Nie, no nie wierzę w ciebie!
No,
Ej. Dwóch krytek z Aksa jest.
No co?
Szał chyba nie ma.
no nie ma.
Przydało.
Szybko, wystakuj się albo uciekaj, bo on może tego.
No, bez kitu. Dobra, tylko gdzie on jest
Nie
On jest nad
teraz?
no, wątpię.
nami!
Nad nami? Gdzie?
Co on robi?
Aha, on lata!
Dlaczego on lata?
Co?
Jak lata?
No chłop sobie normalnie przechodzi bez niczego nad lawą.
No nie wiem, scaffoldingi sobie pod nogi stawia i przelatuje. Napierak, co robimy?
Co?
On do tego portalu idzie,
Jak?
Nie wiem.
ja pierdzielę!
No co jest?
Co jest?
Pierdziele, Napierak, musimy lecieć, dobra. Ja pierdolę. Co?
Dobra, ryzykuję, cykam perłę.
Aha.
Jak?
No ja nie wiem, nie mam pojęcia. Dobra, go okrężną drogą. No nie, ja nie mam perły.
O ja pierdzielę!
Portalu.
Diamenty mam!
Ja pierdzielę.
On się...
No ja...
To jest versus Two Hunters chyba, nie 3. TNT rzucił!
Co? Ole, uciekłem.
Ale pokrzam. On się odbudował. Czy on tworzy portal? Nie.
Dobra, nie. Water.
<laughs> O, ty, ja pierdzielę.
Water skill.
Powtórka, co?
Nie, nie, ja nie idę tam.
Scaffoldingów używa.
Napierak mam owce.
Co?
Zejdź stamtąd, zejdź stamtąd. Mam owce.
Czekaj.
No, że...
Ryzykuję już. Alin, Alin. Będzie skakać chyba na mnie. Stawia po mnie scaffoldingi. Skoczył.
Dobra, biegnę już w waszą stronę.
Skobłębowałem.
Fajnie, dobrze.
Dociskam go.
Dobra.
Co jest grane Napierak? Ja pierdzielę!
Co?
Jestem za tobą.
Co jest z tobą? Co jest grane? A, bo ty butterfly...
Co ci chodzi, Beniu?
Dobra, ja się dziwię, co ty odwaliłeś, że ty za mną, tym butterflyem z Build Battle. Ja pierdzielę, nie mam pytań.
Lecę w waszą stronę.
Hita zaraz dostanie. Hita dostanie.
Wy jesteście w dżungli?
Ta, po wodzie.
No, koniec.
Znowu.
Patrzę przed siebie i widzę 20 różnych mobów.
Dostał.
Jakaś paranoja. Jestem przy tej wiosce, nie?
Dostał znowu.
Pog. Okej, już wiem, którędy wy polecieliście.
Nice.
Mniej więcej.
Lecę za nim cały czas.
Mam delfinka.
A, potknąłem się.
Weź mnie, delfinie, weź. Proszę. Dzięki.
Próbuję to nadrobić.
Kurczę, potykam się cały czas. Dobra.
Mam te bagna.
Okej.
No, ogromne kółko.
Czy mi się wydaje, że... Macie brak komunikacji?
Okay. O.
Pięknie!
Nie, nie. Nie. Nie, co zrobię?
Napierak!
Ja pierdzielę. Dobra, biorę jamy napieraka.
<laughs> Jak nazwał miecz. Dobra, mamy go. Dostał. Oj, ta fajerka nie jest zbyt... Padnę, burz!
Uciekaj, chłopie. Uciekaj.
No padłem, no!
Nie, nie, nie.
Napierak, chodź. Chodź, chodź, chodź. Uważaj. Burz, jak sobie radzisz? Burz?
To było 200 IQ. Ale zdechnę chyba.
Bush nie możesz, bo jako ostatnie masz itemy. Bush!
Nie!
No Bush!
A mi nie zali... O Jezu. Ry.
Co?
O, kopywak jest.
To nie wejdzie do portalu. Chyba jednak
Nie ma.
<laughs> Nie ma. Nie ma wejścia. <laughs> No nie.
Ej, nie, ja myślałem, że jeszcze to zrobicie. Dobra, logam. Siema.